Dzisiaj obiecana wczoraj obrona Westerplatte. Siemano, <laughs> jak zapewne się domyśliliście, nagrywam to chwilę po tym, jak nagrywałem wczorajszy odcinek. Jeżeli ktoś wczorajszego nie oglądał, to bardzo zachęcam, bo jest bardzo fajna wizualizacja z komentarzem e, bitwy pod Grunwaldem. Dzisiaj e, zobaczycie sobie równie fajną, legódkową obronę Westerplatte. E, wszystko e, w Poznaniu, w Muzeum LEGO. Mogę to tak nazwać. W każdym razie historia Polski zrobiona w legódkach. Zatem miłego oglądania obrony Westerplatte razem z odpowiednim komentarzem. Jedziemy.
Dzień pierwszy. dwudziestego piątego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w godzinach porannych przybył do Gdańska z kurtuazyjną wizytą szkolny pancernik Schleswig-Holstein. Nad ranem pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Schleswig-Holstein odcumował od nabrzeża i ruszył w stronę zakola kanału portowego, zwanego Zakrętem Pięciu Gwizdków. Powoli zaczął zbliżać się do Westerplatte. Chwilę później działa pancernika otworzyły ogień i do szturmu na wojskową składnicę tranzytową ruszyło ponad trzy tysiące niemieckich żołnierzy. Podczas tego ataku Niemcy skierowali się na placówkę Prom, jednak Polacy odparli natarcie i siły wroga wycofały się po kilkudziesięciu minutach walki.
Ja wiem, że nie jest proste. W końcu się uda.
No, bo ja już wszystko trzymam.
Mhm.
Dzień drugi. Tragiczny dzień drugi. Od rana nie było aż tak źle, ale po południu nastąpił druzgocący nalot bombowców nurkujących Ju osiemdziesiąt siedem Stuka. Z relacji porucznika Zdzisława Kręgielskiego ziemia chodzi dosłownie jakby była wodą. Ziemia chodzi. Po tych czterdziestu pięciu minutach następuje cisza. Cisza no niesamowita. Wszystko to wywołać miało trwogę wśród obrońców i nie mogło być inaczej wobec tak zmasowanego ataku. Dowódca obrony major Henryk Sucharski zdecydował o kapitulacji i polecił wywiesić białą flagę. Temu sprzeciwił się jednak kapitan Franciszek Dąbrowski. I w tym momencie przejął faktyczne dowodzenie.
Uuu. Dobra, mam.
Dni od trzeciego do szóstego. Przez te dni Niemcy nie dawali wytchnienia polskim obrońcom. Uciążliwe działania nękające polegały na ostrzale z lądu i z morza, z którego torpedowały półwysep dwa niemieckie okręty wojenne. Piątego września wróg nie przerywał ataku, tym razem z użyciem haubic o dużym kalibrze. W nocy z piątego na szóstego i w ciągu dnia szóstego września podejmowano próby podpalenia lasu, który osłaniał polskie pozycje obronne. Próby zakończyły się niepowodzeniem. Piątego i szóstego września odbywały się odprawy polskiego dowództwa dotyczące kapitulacji placówki. Zebrani jednak nie chcieli się poddawać, ale kontynuować walkę. Dzień siódmy. Ostatni dzień obrony rozpoczął się od ponownego ostrzału z pancernika Schleswig-Holstein, a z drugiej strony kanału do kanonady dołączyły się moździerze i C K M. Niemiecka piechota podjęła atak na wartownię numer dwa i ponownie bez skutku próbowano podpalić las. W tym momencie rozmiar zniszczeń placówek Polaków był już znaczny, a stan rannych poważny. Po godzinie dziesiątej rano w oknie koszar pojawiła się biała flaga. Odbyła się ostatnia zbiórka żołnierzy i oficerów i major Sucharski złożył kapitulację.
O, tam ciekawe trzeba znaleźć.
Podsumowanie. Westerplatte, placówka straceńcza, w obronie której około dwustu polskich żołnierzy odpierało atak przeważających wrogich sił niemieckich. Garstka obrońców początkowo za zadanie miała utrzymać półwysep przez dwanaście godzin w oczekiwaniu na posiłki. Ostatecznie nasi dzielni żołnierze bronili placówki przez siedem dni. W obliczu tak strasznych wydarzeń, w jakich znaleźli się obrońcy Westerplatte, wielu z nich okazało się wielkimi bohaterami. Obrona Westerplatte to historia odwagi i zmagań polskiego żołnierza w obliczu wielkiej tragedii wojny. Oby naszym oraz kolejnym pokoleniom nie przyszło podzielić losu obrońców Westerplatte, a przykład ich odwagi niech nigdy nie zniknie z pamięci Polaków.
Link do tego, o czym pisałem rok temu, jak również wszystkie inne, o których potencjalnie wspominałem wcześniej, znajdziecie w opisie pod filmem. Jeżeli interesuje Was więcej treści ode mnie, to zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Nie wstydźcie się, wiem, że tego chcecie.